To ja może powiem na przykładzie naszej ostatniej inwestycji w obszarze FMCG, którą oczywiście określamy jako firmę innowacyjną, jako produkty innowacyjne, ale nie dlatego, że to są produkty, które wow, dopiero zobaczyliśmy, Jezu, że takie produkty istnieją, tylko dlatego, że jakby cały drive całej organizacji jest innowacyjny, ale po kolei. Jest to firma, która nazywa się Oshee. Jest to firma, która z założenia budowała kategorię, która była bardzo mała w naszym kraju, czyli kategorię izotoników, z bardzo innowacyjnym podejściem do dystrybucji, do marketingu, dzięki czemu z kategorii, która była warta kilkadziesiąt milionów złotych, budując swoje przedsięwzięcie, zbudowała też rynek dla całej kategorii. Przechodząc wszystkie etapy innowacji, innowacji na poziomie produktu, na poziomie marketingu, na poziomie zarządzania, na poziomie jakby samych kompetencji produktowych, zmieniając ten produkt, dodając produkty z niską zawartością cukru, bez cukru, z obszarami, które gdzieś tam z witaminami, których potrzebujemy, witaminą B, C, kolagenem. I to jest jakby na każdym kroku w tej spółce widać innowacyjne podejście. Spółka angażuje się w następne kategorie produktowe, w bardzo tradycyjne, czyli na przykład wodę. Spółka kupuje Kingę Pienińską jako markę i już widać, jak innowacyjne ma podejście do tego produktu. Jak chce ten produkt zmienić. Produkt, który jest bardzo tradycyjny, który jest w kategorii bardzo tradycyjnej, ale podejście zespołu jest innowacyjne do wszystkich obszarów, które w spółce występują. W niektórych obszarach będzie tej innowacji dużo więcej, nie wiem, marketing, czy dystrybucja, czy R&D, w niektórych troszkę mniej, produkcja czy też logistyka.
Tylko poszukiwanie może doprowadzić do tego, żeby coś znaleźć, więc jak ktoś uważa, że nie powinien szukać nowych produktów, nowych kategorii właśnie, albo jakiegoś rozwoju poprzez innowacje, to okej, to jest jego wybór. No, pamiętam taką firmę, która kiedyś produkowała telefon BlackBerry i oni też uważali, że nie ma sensu w ogóle wprowadzać dotykowych ekranów, bo przecież klawiatura jest wygodniejsza. No nie mieli racji, prawda? Myślę, że takich przypadków jest znacznie więcej, ale każdy, kto trochę rozsądnie podchodzi do biznesu, który prowadzi, to tych innowacji będzie szukał. Bo właśnie dzięki takim poszukiwaniom być może 5 razy człowiek trafi kulą w płot, ale raz trafi coś bardzo, bardzo fajnego, co być może zrewolucjonizuje Zrewolucjonizuje rynek.
Proszę też zwrócić uwagę na fakt, że sama istota wprowadzenia albo posiadania w portfolio pewnego innowacyjnego rozwiązania musi się też wiązać z potrzebą klienta, tak? Po pierwsze, staramy się te potrzeby, wysłuchiwać tych potrzeb, ale też nie boimy się inwestować w innowacje, tak? Na pewno to prędzej czy później się zwróci. To trochę jest tak, że no nie wiem, no produkujemy jak przykład samochodów jest najlepszy przykład. Kiedy wypuszczam podstawową wersję samochodu, która może się, nie wiem, trafić do 60-50% klientów na kilku rynkach, tylko dowyposażamy później na każdym rynku pewne cechy produktu dokładamy po to, żeby spełniać oczekiwania klienta. I firma Modern Expo jest mocno firmą innowacyjną, począwszy od tego typu technologii jak rozszerzona rzeczywistość, machine learning i inteligentne półki, lodówki.
Wydaje się, że branża FMCG jest branżą ustabilizowaną, natomiast no to nie jest nic bardziej mylnego, ponieważ poza stabilnymi kategoriami, jakim jest, nie wiem, kawa, woda, jest też bardzo dużo kategorii, które tak naprawdę rozwijają się dzięki temu, że mają zdecydowanie więcej w sobie przesłania zdrowego produktu, wpływającego na poszczególne zapotrzebowanie organizmu, czyli produktu funkcjonalnego, produktu, który jest produktem ekologicznym, produktu, który jest inaczej zapakowanym, czyli inaczej podanym, w mniejszych opakowaniach, czyli to jest już produkt bardziej convenience. Idąc dalej, produkt może być i zdrowy, i bardziej convenience, i na przykład jeszcze produkt oznaczony i oczywiście certyfikowany bio i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy duży obszar kategorii produktowych, nawet tych dużych kategorii produktowych, w tych dużych rynkach zakotwiczonych, ale zupełnie z innym podejściem do produktu, czyli nie szukamy totalnie nowości, ale szukamy czasami obszarów w żywności, patrzymy na to, obszarów z dużych kategorii, które rzeczywiście troszkę z większym zacięciem prozdrowotnym podchodzą do danego rynku.